Halo, halo, wszyscy fani ogródków, musicie zobaczyć to mieszkanie, bo naprawdę warto. Znajdujemy się dzisiaj na Jeżycach, a za momencik zobaczymy genialną trzypokojową ofertę. Zaczęliśmy właśnie od ogródka, a już teraz znajdujemy się w salonie z aneksem kuchennym. Na szczególną uwagę zasługuje tutaj design tego wnętrza. Widzicie te piękne, delikatne kolory, podświetlenia LEDowe, wspaniałą zabudowę wykonaną przez stolarza. Duży aneks, no zalet mogłabym tu wymieniać naprawdę masę. Teraz kierujemy się do pierwszej, delikatnie większej sypialni, ale nie jest ona dedykowana na główną, możecie tam na przykład zrobić biuro bądź garderobę. W korytarzu mijamy ogromną szafę w zabudowie, no i teraz znajdujemy się właśnie w głównej sypialni. Jest ona w kształcie kwadratu i przystosowana jest do tego, żebyście ze spokojem zmieścili tam dwuosobowe łóżko. Została nam łazienka w pięknej kolorystyce. Nie widzicie tego na filmiku, ale znajduje się tutaj wanna z funkcją prysznica, czyli dwa w jednym. I wróćmy sobie jeszcze na momencik do tego obłędnego salonu. Mnie bardzo się podoba. A Wam co myślicie?